I jakby dopiero gdzieś w trzecim rozdziale dociera do niej, że obdarła ich kolegę ze skóry i go zjadła. <laughs> Cześć! W ostatnim odcinku poznaliście całą sagę mojej przeprowadzki do nowego studio. Jeśli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, to polecam, możecie go znaleźć o tutaj. I pamiętacie na pewno, jak mówiłam, że było to bardzo długotrwałe i bardzo absorbujące zajęcie. Ale paradoksalnie przeczytałam i przesłuchałam dzięki temu całkiem sporo książek. Jak to możliwe, zapytacie? Odpowiedź jest bardzo prosta. Otóż po pracy udawałam się do studio, gdzie remontowaliśmy je sobie w najlepsze przez parę godzin, a po powrocie do domu wieczorem byłam już tak padnięta, że mogłam tylko albo zamulać, albo czytać książki, bo wszystko, co było bardziej ambitne niż zagotowanie wody na herbatę, szczerze mówiąc, mnie przerastało. Dlatego poopowiadam wam dzisiaj trochę właśnie o tych rzeczach, o moich wrażeniach i tak dalej, ale bez spoilerów, bo może sami znajdziecie coś, co was będzie brzmiało dla was zachęcająco, co będziecie mieli ochotę sami poznać. Ten odcinek może się okazać dość długi, więc zobaczymy. Może potniemy go na dwie części. Jeśli go nie potniemy, to nigdy nie zobaczycie tego zdania, a jeśli je potniemy, to, to właśnie za pomocą magii montażu słyszycie teraz, jak to mówię. Ruszajmy. Postanowiłam moją przygodę ze zwalczaniem zamulania <laughs> zacząć od książki, którą już dawno miałam na liście do przeczytania, czyli od Ruchomego Zamku Hauru, autorstwa Diany Wynne Jones. Uwielbiam książki tej autorki. Jej cykl Chrestomanciego jest świetny i regularnie do niego wracam. Książki Jones to dla mnie taki pewnik. Wiem, że się nie zawiodę, biorąc cokolwiek, co ona napisała. Potrafi stworzyć taką spokojną, przyjemną opowieść bez ogólnoświatowych konfliktów, bez przemarszów wojsk, bez gigaświatowej polityki, bez ludzi okrutnie krzywdzących siebie nawzajem, a mimo to jej książki bardzo wciągają. Już po tym zdaniu na pewno część z was się zorientowała, że to nie są książki dla was. Jeśli właśnie ta, ten konflikt na gigaskalę jest tym, co musi dla was być w książce, no to to zupełnie nie są te klimaty. Dla mnie są to opowieści typu comforting book. Ciekawe, pięknie napisane, może trochę baśniowe, przyjemne, bez smutnych, stresujących, traumatycznych wydarzeń, które będą nam się potem śniły po nocach, <laughs> więc super. Równocześnie jest to łatwiejsza, taka bardziej standardowa do czytania opowieść niż na przykład książki z cyklu Ziemiomorze, mimo że w pewnym sensie dla mnie one są troszeczkę podobne. Jest to też jeden z nielicznych przypadków, gdzie jestem w stanie czytać kolejne części cyklu, które chociaż oscylują wokół tych samych bohaterów, to w każdej z nich, w każdym sensie w każdej z tych części światło reflektorów wpada trochę na kogoś innego. Diana Wynne Jones posiada umiejętność tworzenia bardzo ciekawych bohaterów, z których każdy jest inny i wszyscy sprawiają wrażenie żywych, oddychających postaci. O czym jest ta książka, zaraz wam powiem, więc nie, nie martwcie się, ale najpierw, wiecie, trzeba tutaj przygotować glebę, zasiać ziarno, trochę podlać grządki, <laughs> zanim powiem wam więcej.
Doceniam zwłaszcza jej zdolność do tworzenia ekscentrycznych czarodziejów, bo nie ma moim zdaniem nic lepszego niż ekscentryczny czarodziej. Ale Jones znajduje różne odcienie i sposoby na to, żeby być ekscentrycznym, w sensie, żeby jej postacie mogły być ekscentryczne, dzięki czemu każdy z takich bohaterów jest troszkę inny. No wiecie, ekscentryczni czarodzieje kojarzą mi się przede wszystkim z tym, że zazwyczaj są po prostu lekko szaleni. Dają pseudotajemnicze, łamane przez bezsensowne odpowiedzi na pytania swoich uczniów, spóźniają się na zajęcia, które prowadzą, czasem w ogóle na nie nie przychodzą, bywają pod wpływem różnych substancji, a okazjonalnie zrzucają swoich uczniów z dachu. Czy właśnie piję do mistrza imion z imienia wiatru? Albo mistrza tradycji z wojen makowych? Tak, owszem. <laughs> Diana Wynne Jones buduje ekscentryzm na znacznie głębszym i moim zdaniem ciekawszym poziomie. No więc postanowiłam wreszcie sięgnąć po ów osławiony ruchomy zamek Hauru, skoro ten krótki wstęp mamy już za sobą. I po raz kolejny się nie zawiodłam. Książka spełniła wszystkie typowe kryteria pióra tej autorki. Powieść jest bardzo baśniowa w klimacie. Troszkę jak w serialu Once Upon a Time, w którym świat działa według baśniowych reguł w stylu, że dobro zazwyczaj wygrywa ze złem na przykład. I mimo że tam na początku mamy tego serialu ten twist, że właśnie zła królowa postanowiła wreszcie napisać dla siebie dobre zakończenie, no to w każdym odcinku w sumie i tak to dobro wygrywa. Jeśli nie widzieliście tego serialu, to polecam, chociaż ja nie obejrzałam go do końca, bo on ma jakieś miliony sezonów i no po którymś tam, nie wiem, chyba przy piątym <laughs> jakoś wymiękłam, tak koło piątego sezonu to się zaczyna robić takie troszkę powtarzalne, ale pierwsze sezony są super ekstra, więc naprawdę warto. Wracając do Ruchomego Zamku. Znajdziemy tam mnóstwo miękkiej magii, której Jones jest mistrzynią. Co jakiś czas pytacie mnie o przykłady miękkiej magii, bo twarda magia to wiadomo, no Sanderson, easy peasy. Jeśli chcecie fajny przykład miękkiej magii, to właśnie te książki są super. To teraz może dwa słowa wreszcie o tym, o czym ta powieść w ogóle jest. Nasza młoda bohaterka Sophie robi kapelusze w urokliwym małym miasteczku, do czasu aż czarownica z pustkowia rzuca na nią urok i zmienia ją w staruszkę. Sophie postanawia odejść, zanim ktoś ją zobaczy, opuszcza miasteczko i wędruje, aż trafia na ruchomy zamek owianego złą sławą czarodzieja, czyli tytułowego Hauru, o którym mówi się, że pożera serca młodych kobiet. Ponieważ Sophie nie jest już młoda, bo właśnie ktoś zamienił ją w staruszkę, a nie ma w okolicy żadnego innego lokum, to postanawia wejść do środka i sprawdzić, czy czarodziej rzeczywiście jest aż tak straszny, jak go malują. Cała opowieść jest zbudowana właśnie wokół pełnego sprzeczności czarodzieja Hauru. Jego charakter gra tu pierwsze skrzypce, historia wciąga od pierwszej strony tak, że ja po prostu nie mogłam jej odłożyć, więc oczywiście polecam. Bo nie ma nic lepszego niż książka, która pomaga wam zawalić wasze życie osobiste, ponieważ nie możecie się od niej oderwać. Oczywiście w efekcie postanowiłam przeczytać pozostałe części, bo Jest to cała seria, która składa się właśnie z części trzech, czyli jest tam jeszcze Zamek w chmurach i Dom wielu dróg, które, co za niespodzianka, również mnie nie zawiodły. Naprawdę się zdziwię, jak kiedyś wezmę jakąś książkę tej autorki i mi się nie spodoba. Ała, właśnie walnęłam się oczywiście ręką w słuchawki. <laughs> Zamek w chmurach jest utrzymany w klimatach jednej z baśni Tysiąca i jednej nocy, natomiast w Domu wielu dróg główna bohaterka musi przez jakiś czas zaopiekować się domem chorego czarodzieja, który to dom ma tysiące różnych magicznych przejść do różnych mniej lub bardziej oczywistych miejsc, w zależności na przykład od tego, w którą stronę skręcimy po naciśnięciu klamki. Czyli wiecie, mamy niby drzwi, które prowadzą z przedpokoju do kuchni, ale jeśli przejdziemy przez te drzwi na odpowiednie sposoby, to może prowadzić jeszcze do pięćdziesięciu innych miejsc. Ponieważ wreszcie przeczytałam książkę, to postanowiłam obejrzeć też film Ruchomy Zamek Hauru i porównać sobie go do oryginału. Jest to pozycja bardzo znana. Jak na pewno wiecie, jest to pełnometrażowy film anime z dwa tysiące czwartego roku z japońskiego studia Ghibli w reżyserii Hayao Miyazakiego, który dostał nominację do Oscara w dwa tysiące szóstym roku. W sensie ta animacja, ale również Miyazaki skutkiem tego zdaje się. <laughs> Pełny profesjonalizm. <laughs> Super research. Witajcie na kanale Czerw Fantastyczny. Niestety, czas na niesamowity twist w naszej opowieści. Tym razem czekało mnie rozczarowanie. Film sam w sobie był bardzo dobry i rozumiem, czemu ludzie się nim zachwycają. Oglądało się go przyjemnie, fabuła była wartka, nie można mu też odmówić przepięknych widoków i dobrej muzyki, ale nie dał mi tego, na co ja osobiście miałam największą ochotę, czyli wierność z pierwowzorem literackim. Nie zawsze mi na tym zależy, choć zawsze jest to miły bonus, ale strasznie chciałam, żeby akurat ten film był naprawdę wierny książce. W filmie bardzo istotny jest wątek wojny, który pojawia się już w pierwszych minutach, w znaczący sposób wpływając na losy bohaterów, przez cały czas w zasadzie, i towarzyszy nam aż do końca filmu. Tego wątku w książce w zasadzie nie było i wprowadzenie go całkowicie zmienia charakter tej opowieści. Jak mówiłam przed chwilą, książki Jones kojarzą mi się właśnie bardzo spokojnie, baśniowo, nie ma tam wielkich konfliktów. Jeśli już pojawia się wojna, na przykład w drugim tomie, czyli Zamku w chmurach, to dzieje się ona w ogóle poza ekranem. Jest tylko wspomniana w książce. Skończyła się ona przed rozpoczęciem całej akcji. W filmie jest wręcz odwrotnie. Wojna jest tu jednym z najważniejszych wątków. Do tego różne postacie i ich role w fabule zostały poza- znacznie pozmieniane. Można... Pff, znowu stuknęłam.
Do tego różne postacie i ich role w fabule zostały znacznie pozmieniane. Można tu wspomnieć choćby Wiedźmę z Pustkowia albo Michaela, który <laughs> został zmieniony w malutkiego chłopca. Jak mówiłam, wątek wojny w książkach pojawia się bardziej w tomie drugim, gdzie jest wspomniane, że czarodzieje wykorzystali swoją moc, by podbić sąsiednie państwa i na końcu książki czar- czarodziej Hauru ma refleksję na ten temat. Czy dziwi mnie to, że w filmach Miyazakiego mamy przesłanie antywojenne? Oczywiście, że mnie nie dziwi. Ale czy to znaczy, że w przypadku tego konkretnego dzieła wolałabym, żeby było inaczej? Tak, wolałabym, żeby było inaczej. Równocześnie widać, że w wielu innych aspektach postarano się, by film trzymał się oryginału tak wiernie, jak to tylko możliwe, łącznie z epizodem Zielonego Śluzu, co bardzo doceniłam. Jeśli nie wiecie, o co chodzi w epizodzie Zielonego Śluzu, to koniecznie przeczytajcie książkę. Niestety Hauru tak czy tak mocno stracił ze swojej fantastycznej ekscentryczności i pozy, która była najlepszą rzeczą w książce. Babcia Sofii jest super, za to młoda Sofii jest cukierkowa i raczej mdła. Koniec końców. Polecam, by zapoznać się i z jednym, i z drugim i na końcu samemu zdecydować, czy bardziej podoba wam się książka, czy film, bo obie te rzeczy są z pewnością rozrywką wartą waszego czasu. Kontynuując nadrabianie głośnych tytułów, postanowiłam wreszcie sprawdzić, o co chodzi z tym dworem cierni i róż, którymi wszyscy, którym to dworem i wszystkimi kolejnymi częściami wszyscy tak się zachwycali jakiś czas temu. Jeszcze co jakiś czas mi się gdzieś na Facebooku um, obija, że w jakichś grupach ktoś wrzuca recenzję, że wreszcie przeczytał i jakie jest jego zdanie na ten temat. I jedyne, co wiedziałam o tej pozycji, to to, że są tam jakieś elfy, że jest historia miłosna i trochę scen erotycznych i w każdej <laughs> części coraz więcej. Stwierdziłam, że ma to duży potencjał. Jeśli nie czytelniczy, to przynajmniej YouTube'owy, no bo w sumie nie powinno być gorzej od Zmierzchu, a Zmierzch przeczytałam cały i nawet nie poczułam się jakoś szczególnie straumatyzowana. I niestety miałam rację. I myliłam się równocześnie. Dwór Cierni i Róż zdecydowanie ma potencjał YouTube'owy, ale jest też dużo, dużo gorszy od Zmierzchu. Jeszcze o tym nie wiedząc, popełniłam błąd już na wstępie, wybierając audiobook zamiast zwykłej książki, co skutecznie pozbawiło mnie możliwości przelatywania wzrokiem przeraźliwie nudnych i powtarzalnych wynudzeń, men- wynudzeń, wynudzeń, tak to było strasznie nudne, wynurzeń mentalnych głównej bohaterki, jak również przeraźliwie bezpośredniej ekspozycji obaw w ilościach hurtowych. Ale nie. Oczywiście Dominika wybrała audiobook, w związku z czym każdego fragmentu musiała przesłuchać od A do Z, usłyszeć, przyswoić i wbrew woli zapamiętać. W połowie pierwszego rozdziału nie byłam zachwycona. Na początku trzeciego wiedziałam już, że nienawidzę tej książki. Gdzieś w czwartym, gdzie dalej prawie nic się nie działo, poza paroma absurdami i kilkoma opalonymi przedramionami, poddałam się i porzuciłam audiobooka. Dodatkową kreskę właśnie na audiobooku położyła lektorka, która wszystkie przemyślenia bohaterki czytała w tak smutno smętny sposób i z tak dziwną intonacją, że jeśli był choć cień szansy, by tę powieść uratować, to została ona pogrzebana na zawsze.
Ale nie martwcie się. To dzieło zasługuje na dogłębną analizę, więc pokusimy się kiedyś o osobny odcinek na ten temat. Jak tylko uda mi się przeczytać to na papierze, ale nie obiecuję, że to będzie szybko, bo na razie bardzo nie mam ochoty tego robić, zwłaszcza że zbliża się Wiedźmin, więc jeśli chodzi o taki rodzaj kontentu, że wiecie, że muszę się zmusić, żeby oglądać albo czytać coś bardzo złego i potem zrobić tego odcinek po to, żebyście wy nie musieli tego robić, to jest, czeka mnie tego dużo, więc nie wiem, czy Dwór Cierni i Róż wepchnie się w kolejkę. Problem polegał na tym, że ja naprawdę potrzebowałam wtedy audiobooka. Przeskoczyłam więc z Dworu Cierni i Róż do innej pozycji, którą od dawna miałam na liście, czyli do Szeptuchy Katarzyny Bereniki Miszczuk. Nie wiem dlaczego, ale od paru lat podchodziłam do tej książki jak pies do jeża. Nie wiem, czy marketing mi nie podszedł, czy chodziło o coś innego, ale im więcej słyszałam o Szeptusze, tym mniej miałam ochotę ją przeczytać. Ale problem polegał na tym, że ja naprawdę chciałam ją <laughs> przeczytać. Nie wiem, czy rozumiecie ten paradoks. Jeśli kiedyś przydarzyło wam się coś takiego, to napiszcie koniecznie w komentarzach, że jednocześnie chcecie coś przeczytać, ale, ale to coś was tak jakoś zniechęca. Inna książka Miszczuk, czyli Ja Diablica, podobała mi się. Jasne, miała ona swoje oczywiste wady, ale była napisana lekko, przyjemnie i zabawnie. Poza tym była to też pierwsza książka tej autorki, którą ona napisała mając bodajże szesnaście lat, więc jakby spodziewałam się, że wiecie, nie będzie od razu jakiś Tolkien albo książka z najwyższej półki, a naprawdę była leciutka i rozrywkowa, więc było spoko. W związku z tym chciałam sprawdzić, ja już czytałam wieki temu tą Ja Diablicę i te pozostałe części, ale w związku z tym chciałam sprawdzić, jak będzie z innymi powieściami tej autorki, zwłaszcza że byłam ciekawa, jak na przykład po prostu jej takiego rozwoju literackiego. W każdym razie, przyparta do ściany fiaskiem z Dworem Cierni i Róż, postanowiłam wreszcie się przełamać i zacząć słuchać w tym wypadku. Na szczęście książka szybko mnie kupiła. Podobnie jak z książkami Diany Wynne Jones, Szeptucha nosi znamiona charakterystycznego pióra Miszczuk. Jest lekko, zabawnie, z dystansem do świata i bohaterów. Mimo że rzecz dzieje się w alternatywnej rzeczywistości. <laughs> Czekajcie, bo się rozproszyłam, bo właśnie uświadomiłam sobie, że nie powiedziałam wam w ogóle nic o, o tym, o czym jest Dwór Cierni i Róż. <laughs> Postanowiłam po prostu skończyć ten temat jak najszybciej, bo naprawdę mi się nie podobało. No to powiem wam tak dosłownie jednym zdaniem. No to jest taka główna bohaterka, która kiedyś pochodziła z rodziny arystokratycznej, ale z różnych względów jej ojciec stracił pieniądze, jej matka oczywiście nie żyje, bo oczywiście, że jej matka musi nie żyć, więc teraz wszyscy żyją, żyje razem z ojcem i dwoma siostrami w takiej zapadłej chacie we wsi na końcu świata i te siostry się nad nią strasznie znęcają, a ojciec w zasadzie to ignoruje, ale mimo to ona uważa, że to jest jej święty obowiązek, bo kiedyś przysięgła swojej umierającej matce, i usłyszycie to jeszcze wiele razy, że będzie się opiekować swoimi siostrami, które są starsze od niej, bo ona jako jedyna nie jest aż tak głupia jak one, z tego co <laughs> rozumiem, i dlatego matka kazała jej się nimi opiekować. W każdym razie w związku z tym ona poluje w lesie, bo nie mają pieniędzy i głodują, ale tak dosłownie, nie, nie wiem, na przykład przez tydzień nie mają nic do jedzenia, w związku z tym udało jej się uzbierać na łuk i teraz biega po lesie, bo podpatrywała innych y, myśliwych, więc teraz wie, jak się poluje i wie, jak się tropi i w ogóle jest super i umie uprawiać zwierzynę, bo podpatrywała innych myśliwych. I no tak zabiega po lesie, aż w końcu zabija niewłaściwe zwierzę, które się okazuje jednak fejem wysokiego rodu. <laughs> W zasadzie, no dobra, to jest taki inside joke, bo ja się strasznie śmiałam słuchając tego audiobooka, ponieważ autorka czyta to jako fej wysokiego rodu. Zresztą słusznie, no bo fae się czyta jako fej, ale to zawsze są fej wysokiego...
Lektorka, lektorka, nie autorka.
Lektorka, przepraszam, lektorka to czyta jako fej wysokiego rodu. No i słusznie, bo fae to jest fej, ale to zawsze są fej wysokiego rodu, a nigdy nie pojawiają się żadne fej niskiego rodu. <laughs> Więc ja nie rozumiem, czemu zawsze trzeba po prostu mówić, że to są fej wysokiego rodu. No w każdym razie ten zwierzak, którego ona ubiła, okazał się fej wysokiego rodu i ona go obdarła ze skóry, znaczy, bo nie wiedziała, bo myślała, że to jest dalej zwierzę, <laughs> ale obdarła go ze skóry, wzięła jego mięso, zeżarli go w tej chacie, sprzedali te skóry potem na targu we swojej, w swojej wiosce, a potem się okazało, że koledzy tego fej przyszli i bardzo się zezłościli, że ona go zabiła. No i ogólnie jakby według traktatu między elfami, czyli tymi fej, a ludźmi powinni ją zabić, ale uznali, że znacznie śmieszniej będzie, jak ją porwą. No więc ją porwali i ona jest cały czas, no cały czas się strasznie boi, ale jest też cały czas sfochana, <laughs> że ją porwali i jakby dopiero gdzieś w trzecim rozdziale dociera do niej, że obdarła ich kolegę ze skóry i go zjadła. <laughs> To jest dużo bardziej absurdalne niż ja wam to opowiadam. Tam po prostu głupota siedzi na głupocie i absurd siedzi na absurdzie. No i o tym jest ta historia. Znaczy oczywiście ona się potem zakochuje w swoim porywaczu, bo wiecie, to jest retelling pięknej i bestii, więc na końcu miłość wygra i te fej wysokiego rodu, jakbyście się zastanawiali, nie cechuje absolutnie nic <laughs> interesującego, są jak takie elfy. Znaczy dobra, jest jedna ciekawa rzecz, że wszyscy noszą maski, tam jest jakiś powód, dla którego mają maski, bo magia wariuje. I to nie są spoilery, bo dowiadujecie tego dosłownie w pierwszych trzech rozdziałach z miliona rozdziałów, które tam są. No ale poza tym są piękni. <laughs> Moim zdaniem naprawdę wampiry w Zmierzchu były ciekawsze niż fej wysokiego rodu. I czy mówiłam już, że nasza główna bohaterka złożyła przysięgę swojej umierającej matce? Bo wiecie, ona złożyła przysięgę swojej umierającej matce, w związku z tym cały czas myśli, jak uciec i wrócić do tej zapadłej wioski, gdzie jej siostry naprawdę się nad nią w zasadzie znęcają, żeby móc się nimi zajmować, bo złożyła przysięgę swojej umierającej matce, ale potem jak została porwana, ponieważ ten gościu, który ją porwał, yy, ma nie być niby jakimś takim psychopatą, tylko ma być w sumie dobrym fej wysokiego rodu, w związku z czym on jej powiedział, że zadba o jej rodzinę i że oni daje im teraz pieniądze i ogólnie, że żyją teraz w sumie spoko, ale ona, yy, i ona mu nawet uwierzyła, że on to zrobił, ale mimo to ona uważa, że ponieważ przysięgła swojej umierającej matce, to musi <laughs> wrócić, uciec i pomóc swojej rodzinie, mimo że wtedy tamten już nie będzie ich utrzymywał, więc, a ona jest w stanie tylko polować, więc jak ona się nimi opiekuje, to ta rodzina żyje w tej chatce i umierają z głodu, a jak ona jest tam porwana, to on się nimi opiekuje, więc ona lepiej wywie, wy, wypełnia przysięgę złożoną swojej umierającej matce. No ale nieważne. No, miało być w jednym zdaniu. Ja naprawdę nie chcę teraz rozmawiać o tej książce. Więc wróćmy do kolejnej pozycji, którą czytałam. Jeśli chcecie, żeby był odcinek o Dworze Cierni i Róż, który niestety obawiam się będzie bardzo zjadliwy i ironiczny, <laughs> to napiszcie w komentarzu. Jak nie chcecie, to też możecie napisać w komentarzu. Ale nie wiem, czy wtedy tego nie zignoruję, bo jeśli przeczytam tę książkę, to będę musiała się uzewnętrznić, ponieważ te wszystkie rzeczy nie zmieszczą się w moim wnętrzu. No ale dobrze, wracając do y, Szeptuchy. Zaczęłam w końcu czytać Szeptuchę i o co chodzi w Szeptusze? Powiedzmy sobie to, zanim znowu zapomnę tego powiedzieć. Cała rzecz dzieje się w alternatywnej rzeczywistości, w której Mieszko pierwszy nie przyjął chrztu. Ale dzieje się to jakby w naszych współczesnych czasach i wszystko tam, mimo tych różnic, jest równocześnie takie bardzo polskie. Chodzi mi tutaj głównie o mentalność ludzi, której próżno szukać w dziełach tłumaczonych. To jest rzecz, która bardzo podobała mi się w Feliksie, Necie i Nice, czyli dystans do naszej polskiej rzeczywistości, wynikającej z nich, z niej czasem absurdów, zwyczajów, czy właśnie z naszej polskiej mentalności. Dzięki temu możemy dostać wspaniałe poczucie humoru, które jest tym prawdziwsze, że jest nam bardzo bliskie. Na przykład moja ulubiona scena z rosołkiem, gdzie y, kiedy Szeptucha pyta naszą główną bohaterkę, czy chce ona rosołu. Nasza bohaterka, czyli Gosia, odpowiada, że nie dziękuję, nie jest głodna, nie ma ochoty na rosół, na co pada odpowiedź, no dobrze, to naleję ci mało. <laughs> To jest moim zdaniem, to jest po prostu scena z życia wzięta. No nie wiem, może ja miałam więcej takich przeżyć, bo jestem chuda i połowa na przykład rodziców moich koleżanek i kolegów, jak przychodziłam do nich do domu, to na siłę wciskała mi jedzenie. Mówi, taka jesteś chuda, naleję ci rosołku, no bo jak można być takim chudym? W każdym razie, kto choć raz w życiu nie został zmuszony do zjedzenia rosołku, na który nie miał ochoty od czasu do czasu u jakiejś cioci czy u jakiejś babci, no to nie wiem, to, to, to mieliście jakieś <laughs> dziwne ciocie czy jakieś dziwne babcie. Napiszcie w komentarzach, czy wy choć raz zostaliście zmuszeni do przyjęcia rosołku albo nadmiarowej dokładki rosołku. No dobrze, <laughs> ale w sumie wciąż wam chyba nie powiedziałam, o czym jest ta powieść, więc przejdźmy do tego.
Wiecie tylko, jaki jest setting, czyli świat przedstawiony. Otóż Gosia ukończyła studia lekarskie i chciałaby zacząć pracować w zawodzie, ale wcześniej musi zrobić, wykonać roczne praktyki u szeptuchy, czyli wiejskiej znachorki, bowiem szeptuchy są w naszym alternatywnym słowiańskim społeczeństwie bardzo szanowna, szanowaną alternatywą właśnie zwykłej medycyny. Są takim lekarzem pierwszego kontaktu. Oczywiście okazuje się, że słowiańskie wierzenia i religia mają znacznie więcej wspólnego z prawdą niż się Gosi wydawało i nasza główna bohaterka bardzo szybko zostaje wplątana w nadnaturalną awanturę. Spójrzmy. Gosia jest absolwentką medycyny. Katarzyna Berenika Miszczuk również jest lekarką. Czyli autorka pisze o sprawach, na których się zna, a to zawsze jest bardzo obiecujący początek, zwłaszcza w kontraście z Sarą Maas, która na polowaniach w lesie ewidentnie się nie zna, a udaje, że się zna. W przypadku charakteru głównej bohaterki autorka stąpa po bardzo cienkiej linii. Gosia jest skrajnie racjonalna, do tego jest hipochondryczką, wszędzie widzi zarazki, a dla sto-, a dla, <laughs> a las jest to dla niej miejsce po prostu pełne lisów ze wścieklizną i kleszczy z boreliozą. W wiejskim środowisku jest też skrajnie nieporadna. Bardzo łatwo, żeby taka bohaterka stała się uciążliwa. I muszę przyznać, że Gosia czasem zbliża się do granicy. Zwłaszcza kiedy dalej nie wierzy w różne nadnaturalne zjawiska, mimo że parę razy właśnie takie nadnaturalne wydarzenia kopnęły ją prosto w nos. Momentami można się zastanawiać <laughs> również, i przeszło mi to przez głowę przynajmniej raz, czemu główny obiekt romantyczny w książce w ogóle uważa Gosię za interesującą. Na szczęście autorka, a zarazem i sama Gosia, ponieważ książka jest pisana w narracji pierwszoosobowej, podchodzą do, do niej, do Gosi, z bardzo dużym dystansem. Książka zawiera mnóstwo autoironicznych komentarzy. Napisana jest lekko i żartobliwie, więc całość dobrze się broni. Audiobooka przesłuchałam z przyjemnością i z pewnością sięgnę po kolejną część, bo ich jest chyba kilka, chociaż nie sprawdzałam, ale na pewno jest jeszcze jedna. I ze zdumieniem zorientowałam się, że Szeptuchę czyta ta sama lektorka, co Dwór Cierni i Róż. Ale tutaj radziła sobie znacznie lepiej. Zdecydowanie fajniej wypada ona w takich właśnie dziełach lekkich i humorystycznych. Natomiast gdy tylko książka uderzała w jakąś poważną nutę, to pojawił się ten smutno-romantyczny ton, który tak strasznie drażnił mnie we dworze. Na szczęście w Szeptusze poważnych momentów jest naprawdę mało, więc ten problem prawie nie występował. Słuchajcie, moi kochani, <laughs> zaschło mi już w gardle totalnie i mam dziwne przeczucie, że mówiłam o tym Dworze Cierni i Róż znacznie dłużej niż miałam zamiar, więc na razie skończymy sobie tutaj dzisiejszy odcinek. Yy, I potem nagram drugi, w którym opowiem wam o reszcie rzeczy. Na pewno znajdzie się tam Złodziejski Honor, bo wreszcie udało mi się go obejrzeć i zdaje się, że chcę wam też powiedzieć, o czym, bo już nie pamiętam. Na pewno jeszcze będzie tam coś o trylogii husyckiej i wydaje mi się, że o Elantris, więc jeśli jesteście zainteresowani tymi rzeczami, to oglądajcie następny odcinek. Jeśli nie jesteście zainteresowani tymi rzeczami, też oglądajcie następny odcinek, bo Warto, na pewno będzie ciekawie i może się przekonacie do tych właśnie produkcji. A tymczasem, jeśli macie ochotę wspierać powstawanie tych odcinków, to serdecznie zapraszam do mojego Patronite'a, gdzie możecie zostać patronami i mieć dostęp do treści, które są tylko dla patronów. I zapraszam was również na mojego Discorda, gdzie jest fajnie. <laughs> I tym niezmiernie przekonującym marketingowym tekstem kończymy na dzisiaj. Do zobaczenia. W tym tygodniu szczególne podziękowania wędrują do Wojciecha Bańcera, Kuby, Making the Matrix, Darka Toperza Szymańskiego z podcastu Kuchenne Rozmowy, Fantastic Michasia, Macieja Staszewskiego, Marka Olszewskiego, Rauko Fenela i Aragonte. Dziękuję wam. Jesteście naprawdę fantastyczni.